Że jest to swoboda, że nikt nikomu niczego nie wskazuje, żeby na przykład jak stał, to on idzie i że ma do tego prawo.
Wolność państwa to jest to, że, że nikt, że może, może być swobodny.
No, że jak ktoś jest wolny, może robić co chce.
Nie musi się nic, niczego bać i...
Wolność to, że coś możemy robić po swojemu.
Taka rzecz, że jest się gdzieś, gdzie można robić, co się chce.
To takie coś, że można robić, co się chce. Że można robić, co się chce i można pójść, gdzie się chce. Można gdzieś wyjść, yy, pobawić się i można robić, co chce się.
To, że możemy wszystko robić, że nic, że nie mamy ograniczeń.
To, że jest wolny kraj. Wolność to jest, jak możemy gdzieś wychodzić bez niczyjego pozwolenia.
Wolność to znaczy, że nie jesteśmy pod zaborami czyimiś.
To jest coś takiego, że możemy robić, co nam się podoba, na, ty, na tym, o, o tym napisana piosenka. Niech żyje wolność, wolność i swoboda.
Wolność to jest swoboda i możemy robić to, co chcemy.
No wolność to jest to, co wolno wszystko robić, że nikt mu nie zabrania. No, że robi co chce.
Co to jest wolność?
Yy, wolność to jest takie coś, że jakby nie było wolności, by wieczne wojny, żeby więcej ludzi ginęło, no i nasz kraj by mógł się pomniejszyć albo powiększyć.
No, że możemy robić to, na co mamy ochotę. Kiedy chcemy.
Jak chcemy.
Gdzie chcemy.
co chcemy.
Nie podlegamy nikomu.
I nikt nie będzie za nas decydował, co mamy robić.
A wolność państwa?
To czyli, że polscy na przykład ludzie, dajmy przykład, że polscy ludzie walczą na przykład o nasz kraj, czyli o nasze państwo.
No.
Wolność państwa to znaczy, że no, kraj jest niepodległy.
A co to znaczy Niepodległy?
Nikomu. Że nikt nie ma wpływu na niego. Z zagranicy.
Sam decyduje o sobie. Kraj.
Hmm.
Decyduje nim, decyduje o nim rządząca w nim osoba.
Czyli albo prezydent, albo król.
Albo ludzie.
No, ale teraz króla nie ma, to teraz prezydent albo ludzie.
A co zrobić, żeby tą wolność zachować?
No, nikt...
Będę robił, co, co będę chciał, kiedy będę chciał, jak
Nie, właśnie nie można robić tego, co się będzie chciało, ponieważ jakby się robiło, co się chce, to by...
No to, to,
Na przykład wchodzimy do sklepu, zabieramy co chcemy, bo to tak, bo robimy co chcemy.
Ale coś mądrego, a nie głupiego.
No właśnie.